Słuchajcie, mocno zaczęło sypać na dworze, widać śnieg. Jacek miał jechać łowić ryby naszym nowym.
Słuchaj, słuchajcie, łowimy coraz to ciekawsze okazy. To jest nowy projekt, o którym mówiliśmy. Złowiliśmy motorynkę, która jest widoczna też za, za Danielem. I robimy taką próbę, że można złowić u nas coraz <laughs> lepsze okazy, tak? To jest taka trochę przenośnia, ale nowy projekt, o którym była mowa wcześniej, chcieliśmy Wam zaprezentować.
I ja pierdyka, zabije mnie.
Chcieliśmy Wam zaprezentować, jaki piękny okaz żeśmy tu złowili i dlatego ta wędka taka przenośnia jest naprawdę Renault Kangoo, nazwę pokażemy tu,
Bebop.
Bebop. Bardzo niespotykana, fajna, fajna, fajna konstrukcja, fajna opcja.
Opcja.
Jest bardzo niewiele tych samochodów. Szyba się opuszcza na dół, wycieraczka jest też łamana, żeby nie przeszkadzała tu. Takich kilka fajnych rozwiązań. Dla nas ten samochód też jest taki niebywały, niepowtarzalny. Kolorystyka wnętrza jest naprawdę też rzadkością. Niebieska deska nawiązująca do tej tapicerki foteli, skórzana kierownica.
Niebieska deska.
Bardzo fajny samochód, czteromiejscowy. Rzadkość z otwieranym tym dachem. Można tu pokazać, jeszcze są dwa szyberdachy też otwierane nad tym i oczywiście świetlik nad pasażerami. Samochód jest, tak jak Wam chcieliśmy zaprezentować, żeby zadziałała Wasza wyobraźnia, do wędkowania na grzyby, na różnego rodzaju pikniki. Troszkę co prawda żeśmy późno nabyli taki okaz, bo już zima za oknami, śnieg, ale można go sobie przygotować tak na, na wyprawy letnie, wiosenne, wakacyjne. Naprawdę super samochód. No dla niedużej, nielicznej rodziny, czy, czy dla jakiegoś fana właśnie łowienia, czy, czy takich wypadów leśnych. Są teraz popularne takie dmuchane różne namioty, można do tego dostawić, można wstawić jakąś, jakiś materac do spania. Samochód naprawdę jest czysty, fajny, zadbany, bardzo dobrze się prezentuje. Wydaje mi się, że naprawdę jako nawet dodatkowe auto na takie różnego rodzaju wypady poza miasto, bo wiadomo, że każdy chce dzisiaj uciekać od cywilizacji. Polecamy, ceny nie będziemy zdradzać, śledźcie naszą ofertę, Ksawerów Łódzka sto czternaście, będzie wystawiony już wkrótce.
Auto naprawdę bardzo oryginalne. Renault Kangoo wersja Bebop.